Bęben, witam, witam widzowie, fani. Jest teraz po 18. Azbest ma czas do 20, żeby tu przyjechał. Oto hajs za donaty. Po pierwsze, po drugie, trzeba wyjaśnić tę sprawę po męsku. Przy was, widzowie, fani, też na live, na żywo. Jak wiecie o tym dokładnie. Jak nie przyjedzie, to robię live'a i mówię, że po prostu pękł jak guma, że jest frajer, że nie dał sobie rady z tym, że przegrany jest tego typu. Azbest, ja specjalnie się wykąpałem, zobacz, żebyś później na live nie mówił, że jestem jakimś menelem, brudas i inne rzeczy. Specjalnie się wykąpałem, żebyś później nie gadał na live, jak będziesz o 20, jak będziesz, od tego zacząć. Bo mi się wydaje, że nie będziesz. Znowu będziesz ofiarą do śmiechu. Azbest. Taka jest prawda. Jest teraz po 18. Dużo czasu nie masz. Tego typu ja specjalnie się wykąpałem, żebyś później na live nie mówił, jak mówiłem wcześniej, mele, menel, brudas, nieumyty i inne rzeczy, bo chcę cię pokazać się na wizji, żeby ludzie wiedzieli, jak ty wyglądasz i inne rzeczy. Specjalnie się wykąpałem, jak widzisz, hasta la vista. Teraz czekam na ciebie, żebyś przyjechał, oddał hajs za donaty, czyli reszty pieniędzy, które sobie wziąłeś, zarobiłeś na nas, tu musisz to zwrócić. A dwa, przy okazji weź, przywieź też tą paczkę, którą ukradłeś. Wiesz jaką, widzowie fani wiedzą dokładnie. I na live mi to oddasz, żeby widzowie fani widzieli. Jak stchórzysz, że nie przyjdziesz o 20, będziesz to ten ośmieszony na live, żebyś później nie płakał, że ja tego nie zrobiłem. Tak mówiłem. Chcesz mieć do wyjaśnienia sprawy, to przyjeżdżasz dzisiaj do 20, masz czas. Nie przyjedziesz, finito. Czyli jesteś game over. Czyli jesteś przegranym frajerem.
No. Może pokaż swoim widzom i fanom, że nie jesteś frajerem, że masz jaja, że przyjedziesz, wyjaśnimy to sobie. Albo masz w dupie swoich fanów i widzów. Łołaban, tego nie wiem. Mogę ci jeszcze dupę pokazać, że wykąpałem, umyłem, żebyś później nie mówił, że dupa mi śmierdzi. Mam pokazać? Nie, wolę nie pokazać. Z tego powodu, że i tak wiem, że pękniesz. Kozaczyłeś przez internet, teraz pokaż jaja, które masz. Taka jest prawda. Widzowie fani, nie ma co gdybać. Przyjedzie, wyjaśnimy to na live. Jak nie przyjedzie, to i tak o 20 robię live'a i przekażę wam, widzowie fani, że ten łoś nie przejechał, bo przegrał i boi się prawdy przyznać. Pięknie tak mnie oczarniać, co? No zobaczymy, jak ludzie ocenią. Jak przejedziesz, bo jak nie, to i tak ludzie cię ocenią, że jesteś frajer, który nie ma jaj i inne rzeczy. Już ludzie mi piszą na forach różnych, że o, Azbest chyba nie przejedzie, znowu pęknie, znowu taki kozak w necie, a w rzeczywistości jest pizdą. Już coraz więcej tutaj na forach mi piszą, bo ja mam swoje forum, które ty nie masz w ogóle dojścia z tego powodu, że nie znasz, jaka jest moje forum na jednej stronie. Mam ponad 1200 osób na forum swoim. I dużo ludzi zaczyna wątpić to, żebyś ty przyjechał. Ale zobaczymy. Do 20 masz czas, krótko już masz. Już nie masz dużo czasu. Nie przejedziesz, jesteś rozwalony. I tyle tego typu. Bęc.